Przed wami moja najmłodsza córka, Dorota. Dar od Boga, urodziła się we wtorek. Jest cała, zdrowa, już z nami w domu. Bardzo dziękuję wam za wszystkie wasze modlitwy. Poród był bezpieczny, wszystko się dobrze udało, więc jest dla nas ogromnym błogosławieństwem. I tak jak patrzę na Dorotę, to nachodzi mi taka jedna myśl, że jestem wdzięczny ogromnie za nasze dzieci i naszą młodzież w Kościele. Cieszę się, że dzisiaj na tym nabożeństwie mamy zarówno seniorów, którzy są z nami, są ludzie, którzy również są już jeszcze w sile wieku, ale jest również nasza młodzież i chcę, żebyście wiedzieli, że jestem naprawdę bardzo wdzięczny za was, za to, że tu jesteście i mam nadzieję, że dzisiejsze kazanie będzie dla was ogromnym błogosławieństwem. Przypatrując się dzisiejszemu światu, dochodzę do pewnego wniosku. Do brutalnej prawdy o nas, ludziach. Czasami doprowadzamy się do miejsca, w którym zaczynamy wierzyć w kłamstwo, jakim jest myślenie, że już nic nie da się zrobić. Jak wtedy, kiedy małżeństwa przechodzą trudny czas, z pozoru zaczyna się niewinnie, on więcej i ciężej pracuje, aby utrzymać swoją rodzinę. Ona sama musi wychowywać trójkę ich dzieci, którą zresztą mu urodziła. I rozmowy, które niegdyś były pełne czułych słów, teraz są pełne uszczypliwych komentarzy. Kiedyś oddaliby wszystko, dosłownie wszystko, aby uszczęśliwić siebie nawzajem. Dzisiaj to wszystko im się należy. Bo przecież każdy z nich poświęca się dla tej rodziny, więc ta druga strona mogłaby to w końcu docenić. I nagle okazuje się, że kto inny rozumie ich lepiej, docenia ich bardziej, okazuje więcej czułości i troski i tak od kawy do kawy, aż nie przerodzi się to we flirt. Od spotkania do spotkania, aż nie zamieni się to we romans. I nagle słowa i nie opuszczę cię aż do śmierci przestają mieć jakiekolwiek znaczenie, ponieważ wierzą w kłamstwo, że już nic nie da się zrobić, aby uratować to małżeństwo. Każdy z nas chce być panem swojego życia, decydować o każdym, nawet najdrobniejszym jego elemencie. Chodzimy na siłownię, jemy diety, szukamy sposobu na lepszy zarobek, zabezpieczamy się po to, aby nie zastała nas tak zwana czarna godzina. Nie zrozumcie mnie źle. Nie ma nic złego w diecie, nie ma nic złego w siłowni, nie ma nic złego nawet w pracy, która daje dobre dochody. Po prostu te rzeczy pokazują nam, że nikt nie chciałby stanąć w takim miejscu, gdzie musiałby powiedzieć, że już nic nie da się zrobić.
Bardzo często bezradność zabija skuteczniej niż trucizna. I znamy to też z filmów i książek. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście uwielbiam, kiedy autor doprowadza mnie do takiego miejsca w książce, gdzie zaczynam wierzyć, że już wszystko stracone, że nie ma żadnej nadziei. A w pewnym momencie, tam nie wiem, kilka rozdziałów dalej, kilkanaście minut później, okazuje się, że jest twist w tej opowieści, że jest wskrzeszenie postaci lub główny bohater okazuje się być zupełnie innym osobą, niż by to się wydawało na samym początku. Tylko że jest jeden mały problem. Życie to nie jest książka. I życie to nie jest film. Nikt z nas pod koszulą nie nosi kostiumu Supermana czy jakiegoś innego superbohatera, chociaż dzisiaj nie tylko bohaterowie noszą maski. Kiedy ktoś umiera, to umiera naprawdę. I kiedy siedzimy w samym środku dramatycznych dla nas wydarzeń, nie myślimy o tym, że wszystko będzie dobrze. Strach jest realny, cierpienie jest realne, a my często nie wiemy, co przyniesie nam jutro. Żyjemy w świecie, w którym dochodzi do nadużyć zarówno w rodzinie, jak i w kościele. Kiedy ktoś używa siły, zastraszenia albo dyktatury, by wyegzekwować na innych swoją wolę. I paniczny strach przed utratą kontroli doprowadza bardzo często do patologii. A ta doprowadza do miejsca, gdzie nie liczą się środki tak długo, jak długo jesteśmy w stanie otrzymać oczekiwany rezultat. Dla oprawcy zawsze znajdzie się wytłumaczenie w jego oczach dla tego, co robi. Lecz ofiary takich działań muszą mierzyć się z kłamstwem, myśląc, że już nic nie mogą z tym zrobić. A to myślenie doprowadza wiele osób do samobójstw i do realnych dramatów XXI wieku. Ale nie tylko nasze czasy się tym charakteryzują, ponieważ kiedy czytamy Biblię, to prędzej czy później natrafiamy tam na Księgę Estery, a w niej natrafiamy na dramat, który był nie mniej realny od tych, które towarzyszą nam dzisiaj. Pamiętacie, jak mówiliśmy o tym, że Księga Estery to księga, która opowiada historię narodu wybranego, czyli Izraelitów. Jak w 539 roku przed naszą erą cesarz Cyrus II, nazywany przez historyków również Cyrusem Wielkim, wydał edykt pozwalający Izraelitom na powrót do domu. Tylko zdecydowana większość Izraelitów zdecydowała się pozostać w miejscu swojego wygnania. Właśnie o tej części Izraela opowiada Księga Estery. Opowiada o ludziach, którzy żyli mniej więcej 50 lat po tym dekrecie w świecie, w którym nie widać było Boga.
I prawdę mówiąc, kiedy czyta się zakończenie drugiego rozdziału, kiedy czytamy o tym, jak Estera zostaje królową, jak jest spisek na życie króla, że chcą go zamordować, okazuje się, że udało się znaleźć te osoby, ratuje się życie króla. I chciałoby się w końcu zobaczyć, jak król wynagradza tych wszystkich, dzięki którym tak naprawdę zawdzięcza im życie. Lecz zamiast tego widzimy coś zupełnie innego. I czytając zakończenie drugiego rozdziału, chcielibyśmy tam odnaleźć słowa, które znamy z niejednej książki. Słowa, które mówią: i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Tylko że historia w księdze Estery toczy się dalej. Bohaterowie nie otrzymują swojej nagrody, a cała chwała i splendor przypada komuś innemu. Co więcej, 5 lat po tym, jak Estera została królową, ma miejsce nowy konflikt i nowy problem, który rozpoczyna się w następujący sposób. Po tych wydarzeniach król Ahaszwerosz wyróżnił Hamana, syna Hamedaty Agagity, i wywyższył go i wyniósł jego stanowisko ponad urzędy wszystkich pozostałych książąt, którzy byli z nim. I wszyscy słudzy króla, którzy byli w bramie królewskiej, klękali i oddawali pokłon Hamanowi, gdyż tak zarządził co do niego król. Lecz Mordochaj nie klękał i pokłonu mu nie oddawał. Powiedzieli więc słudzy króla, którzy byli w bramie królewskiej, do Mordochaja: dlaczego ty przekraczasz przykazanie króla? I stało się, gdy tak mówili do niego dzień w dzień, a on ich nie słuchał, że donieśli o tym Hamanowi, aby zobaczyć, czy ostaną się słowa Mordochaja, bo powiedział im, że jest Żydem. A gdy Haman zobaczył, że Mordochaj wcale nie klęka i nie oddaje mu pokłonu, napełnił Hamana gniew. Jednak uznał za uwłaczające, żeby wyciągnąć rękę na samego Mordochaja, gdyż doniesiono mu, do jakiego narodu należy Mordochaj. Dlatego Haman szukał sposobności, aby zniszczyć wszystkich Żydów, lud Mordochaja, w całym królestwie Ahaszwerosza. W miesiącu pierwszym, to jest miesiącu Nisan, w 12 roku panowania króla Ahaszwerosza, przed obliczem Hamana rzucono pur, to znaczy los, z dnia na dzień i z miesiąca na miesiąc 12, to jest na miesiąc Adar. I czytając ten opis, nie trudno jest zobaczyć podobieństwo między historią Mordochaja a historią królowej Waszti. Król podejmuje decyzję, która nie do końca jest zrozumiała, ponieważ czytając inne historie biblijne, jak na przykład historia o Józefie, historia o Danielu, to widzimy tam, jak władcy wynagradzają tych ludzi, którzy im się przysłużyli. I dokładnie tego samego oczekiwalibyśmy również w naszym fragmencie.
Jednak zamiast wynagrodzenia za zasługi widzimy, jak Mordochaj zostaje zapomniany, a z jakiegoś powodu król wywyższa urząd Hamana. I prawdę mówiąc, Biblia nam nie mówi, co takiego zrobił Haman w ciągu tych 5 lat, że zasłużył na takie wyróżnienie w oczach króla. Jednak autor w miejsce tych wyjaśnień decyduje się pozostawić nam krótki opis tego, kim jest Haman. Jest jedna rzecz, którą musicie wiedzieć o hebrajskiej narracji. Kiedy jakaś postać w hebrajskiej narracji pojawia się po raz pierwszy, to trzeba uważnie prześledzić to, co autor o niej mówi. Jej opis w chwili pierwszego pojawienia się na scenie jest kluczem do zrozumienia tego, jaką rolę pełni ta postać w historii. Na przykład w rozdziale 2, w wersecie 5 pojawia się po raz pierwszy Mordochaj. Nie jest on przedstawiony jako mędrzec, nie jest przedstawiony jako sługa królewski, ale to, co go definiuje w tym momencie, to to, że jest Żydem z plemienia Beniamina, to to, że za czasów Nabuchodonozora został wywieziony ze swojej rodzinnej ojczyzny i trafił do niewoli, oraz definiuje go to, że jest wujem Estery, który wychowywał ją, kiedy jej rodzice zmarli. A więc co wiemy natomiast o Hamanie? Jego imię przypomina hebrajskie słowo Hamon, które oznacza gniew. I możemy być sceptyczni co do tego, ale w moim odczuciu to nie jest żaden przypadek, że akurat takie imię odpowiada takiemu słowu. Dlatego, że jak przypatrzymy się temu, co Haman robi w całej księdze, to widzimy, że to, co go definiuje i to, jaką jest postacią w tej historii, jest właśnie gniew. Dodatkowo Haman jest opisany jako Agagita, to znaczy, że był potomkiem Agaga. Niby drobny szczegół dla naszej historii, ale znowu ma ogromne znaczenie. Agag był królem Amalekitów w czasie, gdy Saul był pierwszym królem Izraelitów. Czytamy o tym w 1 Samuelowej 15 rozdziale. Amalekici byli też pierwszymi ludźmi, którzy zaatakowali Izraelitów i próbowali zniszczyć nowo utworzony naród tuż po ich wyjściu z Egiptu. W rezultacie Bóg obiecuje Mojżeszowi, że będzie prowadził z nimi wojnę z pokolenia na pokolenie, dopóki pamięć nie zostanie ich wymazana. Autor poprzez zestawienie tych dwóch postaci, Żyda Mordochaja i Agagity Hamana, pokazuje, że historia z księgi Estery to jest kolejny epizod starożytnej wojny między Izraelem a Amalekitami. I pod każdym względem wygląda na to, że tym razem to Izraelici odniosą porażkę. Żydzi mieszkający w Suzie nie mają swojego króla. Nie posiadają armii, nie mają proroka, nie mają nawet własnej ziemi, świątyni, kapłaństwa, a nawet ofiar.
Są tylko małą, bezbronną mniejszością, żyjącą na łasce i niełasce bezwzględnej i pogańskiej monarchii. A więc skoro Żyd Mordochaj został zapomniany, a Haman Agagita został wywyższony, to wydaje się, że już nic nie można było z tym zrobić. I że tym razem to Izraelici poniosą klęskę. Cała Persja ma się zwrócić przeciwko Żydom z powodu gniewu i nienawiści Hamana. I cała nasza scena jest przypieczętowana przez pur, to znaczy przez los. Rzucenie losów to przypominało dzisiejsze rzucenie kośćmi. Otrzymany w ten sposób wynik mógł rzucającemu posłużyć do różnych celów, na przykład odkrycia woli danego bóstwa. Albo bóstwo mogło ujawnić w ten sposób, czy dana osoba jest winna, czy niewinna. I to, co jest tutaj interesujące, to to, że Haman jako wysoki urzędnik w królestwie Ahaszwerosza mógł przyjść do króla i namówić go do natychmiastowej rzezi Żydów. Lecz zamiast poprosić go o natychmiastowe działanie, Haman rzuca losy, aby perscy bogowie zaingerowali w wyznaczonym przez nie czasie. To znaczy, że Haman rzuca losy, aby za wolą bogów doszło do wyniszczenia Izraelitów. I największą ironią tej historii jest to, że w momencie, kiedy Haman rzuca losy, to Haman przypieczętował tak naprawdę swój własny los, o czym czytamy w kolejnych rozdziałach. Dalszy opis naszej narracji niewiele różni się od tego, co już widzieliśmy w wcześniejszych dwóch rozdziałach, ponieważ Haman zjawia się przed obliczem króla jako dobry doradca i mówi tak królowi. Jest jeden lud rozproszony i rozdzielony między innymi ludami we wszystkich prowincjach twojego królestwa. Jego prawa różnią się od praw innych ludów. Nie przestrzega on praw też króla. Nie jest więc korzystne dla króla pozostawić ich w spokoju. Jeżeli król uzna to za dobre, niech zostanie napisane, że mają być wytępieni, a ja odważę 10 000 talentów srebra na ręce wykonawców tego zadania, aby wnieśli je do skarbców królewskich. Czy aby na pewno czytamy w naszej historii, że to wszyscy Izraelici nie przestrzegali przykazania króla? Czy był to tylko Mordochaj? Więc tak samo jak w sytuacji Waszti, tak samo teraz. Nieposłuszeństwo jednej osoby zostało wyniesione do rangi całego narodu i tym razem to wszyscy Izraelici będą musieli ponieść konsekwencje tego jednego wyboru. Dla króla nie ma to żadnego znaczenia, bo znowu tak samo jak w historii Waszti, tak i teraz król pozwala na to, aby kto inny mówił mu, co jest najlepsze dla niego i co jest najlepsze dla jego królestwa. Nie ma w tym nic dziwnego. Co obiecał mu Haman?
Haman obiecał mu 10 tysięcy talentów srebra, co oznaczało, że to było mniej więcej 3/4 rocznego zarobku perskiego cesarstwa w tamtym czasie. Za taką kwotę można było utrzymać przez 30 dni 2 miliony wynajętych do prac najemników. Więc król, widząc tą pokusę, ściąga swój sygnet królewski, oddaje go Hamanowi, o którym już otwarcie się mówi, że jest nieprzyjacielem Żydów. I tak samo, znowu, jak w historii Waszti, jest spisany dekret do każdej prowincji, do każdego narodu w językach, którymi ci ludzie się posługiwali. I patrząc na tą historię z boku, wniosek jest jeden. Niebawem wśród Żydów ma rozegrać się dramat. I prawdę mówiąc, wśród Żydów ma rozegrać się rzeź. A oni już nic nie są w stanie zrobić, aby uratować się z tej sytuacji. Nie są tak liczni, aby stawić opór całemu cesarstwu. Żadne ich błaganie nie zmieni tego, kim jest Haman, a co więcej, czy aby na pewno mogą liczyć na Boga, skoro Bóg nie mógł liczyć na ich wierność. Lecz mimo to możemy czytać dalej takie słowa. Gdy Mordochaj dowiedział się o wszystkim, co się stało, rozdarł Mordochaj swoje szaty, przywdział wór i posypał się popiołem. I wyszedł na środek miasta, wznosząc głośny i gorzki płacz. Tak doszedł do bramy królewskiej, gdyż nie wolno było wejść do bramy królewskiej odzianemu w wór. I w prowincji za prowincją, w miejscu, dokąd dotarł rozkaz królewski, ogarniała Żydów powszechna żałoba z postem, płaczem i narzekaniem. Wór i popiół był posłaniem dla wielu. Mordochaj nie bez powodu idzie do bramy królewskiej. Jest tam po to, aby błagać Esterę, kobietę, którą wychowywał jak własną córkę. Błagać ją o to, aby wstawiła się do króla i aby prosiła go za swoim ludem. Problem jednak w tym, że niezależnie od tego, czy byłeś mężczyzną, czy kobietą, to jeżeli stanąłeś przed królem nieproszony, to obowiązywało ci jedno prawo tak naprawdę. Śmierć. Chyba że król zlitował się nad tobą i darował ci życie, tylko jaka jest realna szansa na to, że król daruje ci życie, kiedy jawnie okażesz mu nieposłuszeństwo, nieposłuszeństwo prawu, które on sam ustanowił. Więc nic dziwnego, że Estera uwierzyła w kłamstwo, myśląc, że ona już nic nie może zrobić, aby uratować swój naród. Ona sama już od 30 dni nie widziała króla, mimo tego, że był on jej mężem. Więc jaka jest szansa? Pamiętając to, co się wydarzyło z Waszti za jej nieposłuszeństwo, jaka jest realna szansa na to, że kiedy ona stanie przed królem, to król daruje jej życie, ponieważ ona stając przed królem, okaże mu nieposłuszeństwo publicznie, tak samo jak zrobiła to Waszti. Jaka jest realna szansa, że ujdzie z tego na sucho?
Lecz mimo to Mordechaj przekonuje dalej Esterę. Nie wyobrażaj sobie w swej duszy, że wyłamiesz się w domu królewskim ze wszystkich Żydów. Bo jeśli zachowasz milczenie w czasie takim jak ten, uwolnienie i ocalenie dla Żydów wyłoni się z innego miejsca. Lecz ty i dom twojego ojca zginiecie, a kto wie, czy godności królewskiej nie dostąpiłaś na czas taki jak ten. Bo czy rzeczywiście nie da się nic zrobić? Czy rzeczywiście trzeba pogodzić się z obecną sytuacją? Czy nie ma żadnego innego wyjścia? Wiecie, nawet kiedy jesteśmy w najbardziej trudnych sytuacjach, kiedy jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy całkowicie zdezorientowani, to zawsze musimy podjąć decyzję i zawsze ta decyzja poniesie z sobą jakąś konsekwencję. Dlatego ironia i dwuznaczność księgi Estery jest bardzo prawdziwa dzisiaj, ponieważ Estera ma do wyboru. Albo zaryzykuje swoje życie i stanie przed królem nieproszona, ale w nadziei, że uratuje swój naród. Albo uwierzy kłamstwu, że już nic nie może z tym zrobić, chcąc ratować swoje życie, ale ściągając zagładę na swoją rodzinę, przyjaciół, znajomych, z którymi grała, znajomymi, z którymi tańczyła, z ludźmi, na którym niejednym weselu była. Ci ludzie musieliby umrzeć, gdyby się wycofała. Tak samo jak my często, tak samo Estera nie otrzymała słowa od Boga bezpośrednio. Nie miała proroczej wizji, nie miała obietnicy Pisma Świętego, które pozwoliłoby jej domagać się własnego bezpieczeństwa. Lecz była odpowiedzialna za podjęcie decyzji o poważnych konsekwencjach. Innymi słowy, Estera była dokładnie taka jak my. Nie widziała szczęśliwego zakończenia jej historii, będąc w przerażającym samym jej środku. Lecz mimo to Estera podjęła taką decyzję. Idź, zbierz wszystkich Żydów, którzy znajdują się w Suzie i poście za mnie. Nie jedźcie i nie pijcie przez 3 dni w nocy i za dnia. Również ja i moje służące tak będziemy pościć, a potem udam się do króla, mimo że jest to wbrew prawu. Jeśli mam zginąć, to zginę. Czasami możesz odnieść wrażenie, że już nic nie uratuje twojego małżeństwa. Nie wiesz, czy też nie widzisz dla niego żadnej nadziei, będąc w samym środku tych wydarzeń.
Być może nie macie już tyle wspólnych tematów, co kiedyś. Być może nie spędzacie sobą tyle samo czasu, co kiedyś. I być może wydaje się, że dzisiaj trzymają was tylko i wyłącznie wasze dzieci. W najgorszym wypadku jedno z was czuje się lepiej przy kimś innym. Tylko czy aby na pewno nie da się z tym nic zrobić. Pamiętasz? Nie opuszczę cię aż do śmierci. W chorobiu i w zdrowie. Na dobre i na złe. Być może teraz jest właśnie to na złe. Kiedy trzeba porzucić kłamstwo i zawalczyć o siebie nawzajem, nawet jeżeli by to oznaczało, że moje ja musi umrzeć. Może zamiast uszczypliwych komentarzy docenię. Może zamiast mówić, wysłucham. I może zamiast myśleć o sobie, to pomyślę o tobie i o nas. Odetnij to, co was dzieli. Przebacz, jeżeli to konieczne. I nie bój podjąć się tą walkę, ponieważ bezradność zabija skuteczniej niż trucizna. A może stoisz przed innym wyzwaniem i pomimo prób odnosisz wrażenie, że już nic nie zmieni sytuacji, w której się znajdujesz. Może widzisz, jak przez lata twój przyjaciel stał się zupełnie innym człowiekiem. Widzisz rozdźwięk między tym, co mówi, a tym, w jaki sposób żyje. I chociaż bardzo chcesz pomóc, to twoja rada jest odrzucona, ponieważ cała twoja troska odbierana jest jako brak wsparcia. Może właśnie tak jak Estera potrzebujesz dzisiaj modlitwy innych ludzi, po to, aby móc podjąć działanie właśnie w tej sytuacji, aby zmienić okoliczności, które cię otaczają. A może to wór i popiół. Może to właśnie wór i popiół dzisiaj jest posłaniem dla ciebie, dla całej twojej rodziny. Pamiętaj, że modlitwa i działanie to są dwie strony jednej i tej samej monety. Więc jeżeli chcesz jakiejkolwiek zmiany, to klęknij i módl się. A kiedy zaczną cię już boleć kolana od modlitwy, kiedy oczy w jednej kropli będą chcieć zamknąć niebo, a każdy grzech nie do wygrania się zda, niczym silna pieczęć zamieniająca jak w dlaczego, uchylając prawdę ukrytą, że pomiędzy Bogiem a mną stoi tylko ja. Boża pomoc może nadejść z każdej strony. A kto wie, czy chwila taka jak ta nie jest właśnie po to, abyś to ty dzisiaj stał się narzędziem Bożej pomocy. Bo czasami doprowadzamy się do miejsca, w którym zaczynamy wierzyć w kłamstwo, jakim jest myślenie, że już nic nie da się zrobić. Tylko że na bezradność zawsze przyjdzie pora, a do tego czasu zawsze można coś zrobić. Amen.